Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy racuchy serowo-ryżowe. Będziemy potrzebować szklankę mleka, szklankę mąki, 2 jajka, 2 łyżki cukru, 25 deko białego sera i 3 łyżki ugotowanego ryżu. Zaczynamy. Przepisy Joli.com. Do miski wsypujemy mąkę, cukier, jajka, wlewamy mleko i miksujemy. Konsystencja ciasta powinna być taka jak na naleśniki. Teraz dodajemy ser i ryż. Na wolnych obrotach będziemy miksować. Ciasto mamy już wymieszane, możemy smażyć racuchy. Przepisy Joli.com. Na patelni rozgrzałam olej i możemy smażyć racuchy. Zawsze smażymy na rozgrzanym oleju. Obracamy. Bardzo delikatne są te racuchy. Się ładnie smażą. Usmażone racuszki odkładamy do odsączania. Po usmażeniu racuchy pudrujemy. Racuchy gotowe. Smacznego! Zapraszam Was na moją stronę www.przepisyjoli.com oraz do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Pa!